Księga Ezdrasza i Nehemiasza. We współczesnej Biblii są to dwie oddzielne księgi, które rozdzielono długo po ich powstaniu. Zostały napisane przez jednego autora jako jedna księga. Jej akcja rozgrywa się po tym, jak Babilończycy zburzyli Jerozolimę wraz ze świątynią, a wielu Izraelitów uprowadzili do niewoli. Dokładniej mówiąc, księga opowiada o wydarzeniach, które miały miejsce jakieś 50 lat później, kiedy niektórzy Izraelici wrócili do Jerozolimy i zaczęli odbudowywać miasto i swoje życie. Księga skupia się na trzech głównych przywódcach, którzy prowadzą odbudowę miasta. Są to Zorobabel, Ezdrasz i Nehemiasz. Księga opowiada o pracy każdego z nich. Zorobabel prowadzi ogromną grupę ludzi do Jerozolimy, aby odbudować świątynię. Mniej więcej 60 lat później do Jerozolimy przybywa Ezdrasz, który naucza Tory i odbudowuje społeczność. A dalej czytamy o Nehemiaszu, który prowadzi odbudowę murów Jerozolimy. Te trzy historie mają taki sam szkielet. Każda z nich zaczyna się od tego, że Bóg pobudza króla Persji, aby wysłał któregoś przywódcę do Jerozolimy, oferując mu zaopatrzenie i wsparcie. Następnie każdy z trzech przywódców napotyka sprzeciw wobec swojej misji i go przezwycięża, ale w sposób, który prowadzi do rozczarowania. Zacznijmy od początku i zobaczmy, jak to wszystko współgra. Cała historia zaczyna się od dekretu Cyrusa, króla Persji, którego Bóg pobudził do tego, aby pozwolił wygnańcom wrócić do Jerozolimy i odbudować świątynię. Autor pisze, że tak wypełniają się słowa proroka Jeremiasza o tym, że pewnego dnia wygnańcy wrócą do Jerozolimy. To wypełnione proroctwo powinno ożywić naszą nadzieję na wypełnienie się innych proroctw, które głosiły, że wygnanie to nie koniec tej historii. Oczekujemy nadejścia Mesjasza Króla z rodu Dawida. Mamy nadzieję na odbudowanie świątyni, w której Boża obecność zamieszka pośród swojego ludu. Nadzieję na Królestwo Boże, które obejmie wszystkie narody i przyniesie błogosławieństwo dokładnie tak, jak zostało to obiecane Abrahamowi. I z tą wielką nadzieją czytamy historię Zorobabela. Jego imię oznacza urodzony w Babilonie. Zorobabel reprezentuje pokolenie urodzonych w niewoli babilońskiej i prowadzi dużą grupę Izraelitów powracających do Jerozolimy. Osiedlają się tam i odbudowują najpierw ołtarz, na którym składają ofiary, a później świątynię. Najważniejsze etapy tej odbudowy to ceremonia podłożenia fundamentów i ostateczne poświęcenie świątyni. Przypomnij sobie poprzednie historie o przybytku i poświęceniu świątyni. To właśnie wtedy obłok ognia Bożej obecności miał zstąpić na świątynię. Bóg miał zamieszkać pośród swojego ludu, ale tak się nie dzieje. Niektórzy cieszą się z nowej świątyni, ale starsi, którzy pamiętają świątynię Salomona, głośno zawodzą. To w niczym nie przypomina ani ich chwalebnej przeszłości, ani ich nadziei na przyszłość.
I właśnie tutaj czytamy o pierwszym sprzeciwie. Bardzo dziwnym sprzeciwie. Wnuki Izraelitów, których nie uprowadzono do niewoli, mieszkały przez cały ten czas w Jerozolimie i zaproponowały, że pomogą przy odbudowie świątyni. Ale Zorobabel odrzuca ich pomoc. Mówi, że nie ma dla nich miejsca w świątyni. A to oczywiście wywołuje konflikt, który Zorobabelowi udaje się zażegnać. To bardzo dziwne. Prorocy zapowiedzieli przecież, że wszystkie plemiona Izraela razem z wszystkimi narodami będą uwielbiać Boga Izraela, gdy nadejdzie Jego królestwo. Nie tego się spodziewaliśmy. W następnej części przenosimy się w przyszłość o około 60 lat i poznajemy Ezdrasza. Jest przywódcą Izraelitów uprowadzonych do Babilonu. Jest znawcą Tory i nauczycielem, więc Artakserkses, król Persji, wyznacza go, aby poprowadził kolejną grupę do Jerozolimy. Ezdrasz chce odbudować lud duchowo i społecznie. Jesteśmy pełni nadziei, ale znowu czeka nas rozczarowanie. Ezdrasz dowiaduje się, że wielu Izraelitów po powrocie z Babilonu weszło w związki małżeńskie z osobami, które nie były w niewoli i cały czas mieszkały w okolicach Jerozolimy. Niektóre z nich z pewnością były Izraelitami, ale niektóre nie. Ezdrasz odwołuje się więc do przykazań Tory, które nakazywały, że Izrael ma być święty i oddzielony od dawnego ludu Kananejczyków. I mówi, że ludzie żyjący w okolicy Jerozolimy są jak Kananejczycy, że doprowadzą powracających Izraelitów do upadku. Ezdrasz zanosi do Boga bardzo szczerą modlitwę pełną skruchy. Ale zaraz potem zbiera wszystkich przywódców Izraela i wydaje dekret rozwodowy, który głosi, że te wszystkie małżeństwa zostają unieważnione, a kobiety i dzieci mają zostać odesłane do swoich dawnych domów. Jednak dekret zostaje tylko częściowo wcielony w życie. Dalej mamy wymienionych paru mężczyzn, którzy rozwiedli się ze swoimi żonami. Ta historia jest bardzo dziwna z kilku powodów. Po pierwsze, Bóg nigdy nie kazał Ezdraszowi tego robić. To jerozolimscy przywódcy skłonili go do wydania dekretu. Po drugie, współczesny mu prorok Malachiasz powiedział wprawdzie, że Izraelici wracający z niewoli mają dbać o czystość, ale powiedział też, że Bóg sprzeciwia się rozwodom. Dekret ma wątpliwe skutki, co świetnie wpisuje się w naszą serię rozczarowujących zwrotów akcji. To prowadzi nas do kolejnej części, tym razem poświęconej Nehemiaszowi, który jest Izraelitą i urzędnikiem perskiego rządu. Gdy słyszy, że mury Jerozolimy leżą w ruinie, zaczyna się modlić i prosi Artakserksesa, króla Persji, by mógł się tam udać i je odbudować. Król wysyła go z uzbrojoną eskortą i daje mu wszystko, czego potrzebuje. Gdy Nehemiasz przybywa na miejsce, przystępuje do odbudowy murów, ale także on spotyka się ze sprzeciwem ze strony ludzi mieszkających w pobliżu Jerozolimy. Sytuacja znów staje się napięta. Współczesny Nehemiaszowi prorok Zachariasz powiedział, że nowa Jerozolima Bożego Królestwa będzie miastem bez murów, że będzie je otaczać Boża obecność i przybędą do niego ludzie ze wszystkich narodów i dołączą do ludu przymierza. Ale Nehemiasz ma inną wizję.
Informuje okolicznych mieszkańców, że nie ma dla nich miejsca w Jerozolimie. A to oczywiście prowadzi do konfliktu. I tak Nehemiasz z pełnym zaangażowaniem i odwagą realizuje swoją wizję miasta, ale odbudowuje mury pod zbrojną ochroną, a my zaczynamy się zastanawiać, czy nie było innego wyjścia z tej sytuacji? Wszystko to prowadzi do zakończenia księgi, które ma dwa etapy. Najpierw pozytywny, a potem negatywny. Ezdrasz i Nehemiasz łączą siły, aby odnowić lud duchowo. Zbierają wszystkich, którzy powrócili z wygnania na święto, podczas którego przez 7 dni nauczają lud Tory. Potem obchodzą dawne święto szałasów, aby upamiętnić Bożą wierność z czasów wyjścia z Egiptu i wędrówki przez pustynię. Następnie wyznają swoje grzechy, odnawiają przymierze i przysięgają, że będą wypełniać przykazania Tory. Wszystko kończy się wielką radością z odbudowy świątyni i murów Jerozolimy. Wydaje się nam, że to może być punkt przełomowy, ale jednak nie. Księga kończy się wielkim rozczarowaniem. Nehemiasz obchodzi miasto i widzi, że ludzie nie wypełniają złożonej przysięgi. Praca Zorobabela poszła na marne, świątynia jest zaniedbana, pracują w niej niekompetentni ludzie. Potem widzi, że praca Ezdrasza też zdała się na nic. Ludzie łamią prawa Tory i pracują w szabat. Nawet jego praca nad murami została zmarnowana, bo ludzie zaczęli ustawiać stragany wokół murów Jerozolimy i pracowali w szabat. Nehemiasz wpada w szał, rzuca się na ludzi, wyrywa im włosy z głowy i wrzeszczy, że mają przestrzegać przykazań Tory. Jego ostatnie słowa to modlitwa, aby Bóg pamiętał, że on, Nehemiasz, przynajmniej próbował. I na tym kończy się księga. Bardzo dziwnie, ale chyba byliśmy już na to przygotowani. Te rozczarowujące zwroty akcji to celowy element konstrukcji tej księgi. Rodzi się pytanie, co w zasadzie ta księga wnosi do głównej narracji Biblii? Pamiętasz, jak początek księgi ożywił naszą nadzieję na wypełnienie proroctw o Mesjaszu, świątyni i Królestwie Boga? Ale nic takiego się nie dzieje. Mimo że Izrael jest już z powrotem w ziemi obiecanej, stan duchowy narodu wybranego niczym nie różni się od tego sprzed wygnania. Ezdrasz i Nehemiasz robią co w ich mocy, ale ich reformy społeczne i polityczne nie dotyczą głównego problemu, czyli serca narodu. Księga pokazuje wciąż tę samą potrzebę, o której mówią prorocy Jeremiasz i Ezechiel. Lud Boży potrzebuje gruntownej przemiany serca, jeśli ma kochać i słuchać swojego Pana. Owszem, księga kończy się rozczarowaniem, ale zmusza nas też, abyśmy czytali dalsze księgi mądrościowe i prorockie i dowiedzieli się, jak Bóg wypełni wspaniałe obietnice przymierza. I to by było na tyle, jeśli chodzi o księgę Ezdrasza i Nehemiasza.